Są takie klauny
Crabway!
No.
ekipowe.
Jedziemy...
Kurczę.
Sam jesteś klaunem, gościu.
<laughs>
Ja nie pamiętam, tą ekipę założył. Tych klaunów, więc...
O, największy pajac w okolicy.
No. No, to
Zrzeszający wszystkie klauny.
by się zgadzało akurat.
<laughs>
No więc...
Nie.
Dawać!
Co nie?
Jazda, jazda.
O kurde, to jest wąsko.
No, to są dziurki, Bartek.
<laughs>
Jazda, jazda.
Nie.
Dobry, o kurde.
Dobra.
O kurde!
Dobra.
Oh my god!
Bartek się wywalił.
Ja tam stoję.
Dobra, to Bartek poleciał, okej, to ważna informacja dla
O!
Typowo, typowo.
nas.
O Jezu, teraz...
Dobra, to jest bardzo ważna też informacja.
Nie, nie jest.
O kurcze.
O, buggy ramp.
To Bagiram.
Mhm.
A, bez kidów.
Bartek!
O, wyleciałem!
A Bartek spadnie?
No ale ten
Bartek wpadł
<laughs>
resp jaki długi, no!
do dziurki.
Wyleciałem w dziurkę, no.
Ja nie w dziurę wleciał.
Jaki długi respik.
O, Phantom Wedge. Nie.
Dobra.
Okej.
Jaki Phantom Wedge?
To nie jest Phantom.
Ciężarówka, no, z mobilnego centrum można by tak rzec.
Zwykła ciężaróweczka, europejska ciężarówka.
No.
Z ETS-a ciężaróweczka.
No, a człowiek w ETS-a nie grał, to nie wie.
Dosłownie.
Aha.
Oho, oho!
No to F-kę trzeba palić.
Dobra. Uważaj, jedź z prawej.
No, jadę z prawej. A!
Dobrze.
Aha, OG też tak.
Bardzo dobrze.
Siemano!
Dobra, ale ja chociaż utrzymałem. Ale Bartek nawet Hogatego nie strąci, no.
Strąciłem go.
<laughs> Palnął, ale nie strącił.
Utrzymał się?
No ale to zrobiłem, a nie no co ta reszta tych klaunów, co nic nie robią.
Spróbował, to prawda.
<laughs>
Dobra.
Powiedział clown.
<laughs>
<laughs>
No ty gnoju mały. Parchaty. <clears throat>
A do tego
Teraz Bilgox mamy fantomy.
Teraz fantomki.
brzydki. No i ile
Tak, fantomy Witki.
Aha.
można tego ducha mieć, no?
Dużo.
Przez całą wieczność. Jeden dzień dłużej.
No chyba tak, bez kitu. Jak akurat człowiek chce drugiego
Aha.
A nie będę miły.
skasować, to dalej ten duch jest.
Ale no czwartego walisz, ty mądry jesteś.
No oczywiście, where problem.
Masz czego nosić rozum człowieka? No chyba nie.
Nie ma, nie ma.
No, o, o, o jest, dostał,
To jest fakt.
Kurde, chciałem przeskoczyć!
dostał.
Nice! Nice, bardzo dobrze, bardzo ładnie.
A najlepsze jest to, że ja się wywaliłem od tej dziury, jakoś poleciałem do góry i OG
Pięknie.
No, chciałem przeskoczyć nad tobą.
zahaczyłem. No, o nie. Bartek zostaw mnie.
Okej.
O, Bartuś.
Podziękuj Odziangowi. Bez zasad dzisiaj.
O. Aha!
Tylko raz to zrobiłem, że cię strąciłem.
No i to wystarczyło.
To nieźle, Bartek już bez zasad.
Odpaliłeś bestię, gościu. Odpaliłeś bestię.
Ta bestią.
Bestia odpalona.
Chyba śpiącą królewną.
<laughs>
O sobie mówisz?
Oho!
<laughs>
Śpiąca królewna, nazwał cię śpiącą królewną. No nieźle.
A, ja lubię spać w sumie.
Dostał Hogaty.
O ty.
Upadłeś?
Aha, ja myślałem, że to ja ciebie przez przypadek palnąłem, ty.
Nie, ja ciebie specjalnie palnąłem.
Jak to sekunda później byś nawet nie trafił, ty.
Bartek, wiem, że chciałeś mnie przeatakować.
Jakbym shifta
No nie, serio?
OG Young jest pierwszy jak coś.
nacisnął, ten może tak.
No właśnie go walnąłem, ale jestem tylko Batmanem.
To wal go bardziej.
Nie.
Oho, dobra, plecy jadą.
No kto mnie tam... Naprawdę?
O!
Żyję.
Stałeś na środku drogi, chłopie.
No to trzeba było mi minąć.
Co to jest?
Jechały dwa te.
Trzeba było mi minąć.
Karyna opancerzona.
Dobra.
No, jademy, jademy.
Kurcze, kurumo. Dobra.
Bogi rąpy.
Jazda, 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 jazda. Jazda, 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 jazda. Bartek!
No i...
Dawaj, dawać go tam.
Sam nie walnąłeś! Sam się <laughs> nie walnąłem!
Kurde, wypadłem!
To prawda?
Sam nie walnąłeś.
To w sensie na tym napędzie po prostu poleciałem.
Tym razem... Dobra, masz jeszcze tej. No.
O nie, europejska ciężarówka.
Ale co mnie, jak ja już nie pierwszy byłem?
No i co z tego?
Aha.
<laughs>
No nieźle, Bartek, jak zwykle.
Tak.
Zasady są dla Bartka, nie obok Bartka.
Gdzie są ci na pierwszym? Aj, dobra, nie uderzę.
Jeszcze jak?
Jedzie pierwszy Bilgox jak coś.
Co teraz? A. Buggy rampa, no dobra.
Dobrze.
Nie wywaliłeś go.
Aha.
Wywaliłem.
Nie wywaliłeś? Uderzyłeś go, ale nie wywaliłeś.
No to taki był plan.
Aha.
Zatrzymałem go specjalnie, żebyście wy coś zrobili, a nie tylko ja.
No dobra, no to teraz już wiemy.
Uciekaj, Bartek!
Panto, dawać Hogatego.
Teraz już wiemy.
Okej, już go biorę.
Oho. Nie zdążyłem, sorry.
Nie, no spoko.
Dobra.
Lecimy dalej.
Spoko, Bartek, jak mnie palniesz, to bij od razu Bilgoxa jeszcze przy okazji, ok?
Nie. Nie.
Aha.
Nie.
Aha.
No dobra.
<laughs>
A.
Okej, okej.
Aha, próbował nawet mnie.
No.
Tak.
To jest Bartek, bo to Bartek, jak to mówią, także na mieście.
Tak mówią.
Rozwelcik.
Tak mówią.
Roosevelcik.
Dobra.
Dobrze.
Próbowałem, żeby nie było.
A ja go nie chciałem bić.
Aha.
No okej, okej.
Nie chciałeś?
Nie ciebie.
A, no to okej.
OG Younga mówię teraz.
A, działania to można.
Ale ciebie też nie, no jak ciebie chciałbym bić?
Nie.
Kurczę, gnojku.
A, te rozwelty to się nie da.
A, tym to se mogę.
O, Night Sharki.
Nieprzepychalne.
Tym to se mogę.
Co no i szorki, oh Jesus.
Ta, najczarki mocne. Będą tutaj jechać.
Dostał pita.
No i to jak mocne.
O!
Aż przeprowadzają El Bartka.
Dawaj go, Bartek, dawaj go!
Okej, już go wziąłem.
<laughs> To palnij go
Wziął mnie od boku i wypadł.
O!
jeszcze raz.
Trzyma... Bilgox. Czwartego, gnoju.
No, ale co? No, sam chciałeś, no.
No bez zasad przecież powiedziałeś, no.
Ale to ja gram bez zasady. <laughs> Idzie zasadami grać, halo.
<laughs> Bilgoxa bij, on jest pierwszy!
Okej.
Aha, ale Bartek, czemu mnie?
Jezu, czemu wy...
Bo mi uderzyłeś pierwszy.
Czemu mnie?
Co ty?
Why?
Co ty, Bartek, robisz?
Nawracałem. <laughs>
Co jest? Ale czemu ty w ogóle uderzyłeś kogokolwiek innego? Co jest?
A czemu nie? <laughs>
<laughs> Czemu nie, no?
Aha.
Hogaty pierwszy.
O, dobra, dobra.
Hogaty pierwszy, tak?
O,
Kurde.
Aha, ale przeleciałem, no.
przeleciał mu nad łbem.
Na dach chciałem zabrać.
Bilgox pierwszy! Bilgox pierwszy!
O, jedziemy samochodem Bartka i OG Younga.
Łapcie go! Ta, jedziemy Bartkiem i OG Youngiem.
Łe.
No co, ja jestem tym tył napęd, a ty Bartek jesteś do skręcania. Wszystko się zgadza.
Kiedy będzie cyrk we Włocławku?
A
Nie.
Ty.
zawsze przechodziły cyrki.
Co?
Nie! Dobra, we dwóch
Ty chamie mać!
Tylko że bez zwierząt, żeby nie było.
wypadliśmy.
Przynajmniej dwóch poleciało, ty.
No. Jedziemy dalej.
OG Young pierwszy? Nie,
Nie.
Nie, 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 dopiero co
Bilgox dalej.
Dobra, dalej.
dojechałem.
Dobra.
O kurcze. <clears throat>
I ten Bartek.
O kurczę, Bartek.
Oj, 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 oj.
O, utrzymałem się.
Nie!
<laughs> Jak polecieli!
Ty jak?
Ej, ktoś się tam utrzymał.
Na farcie żeś to jeszcze palnął, chłopie.
No, strasznie.
Ale ja nie spadłem, także...
Ale no, widziałem, jak tam zakręciłeś i wleciałeś idealnie na tą
Ja w ogóle dogoniłem was już.
No.
Nie.
rampę.
No ja też dogoniłem.
No i teraz znowu gonienie OG'ego, który wykorzystał to, że my się bijemy cały czas, a on gdzieś tam
Wow, prawie byłby kontakt.
No.
Kontakt.
W powietrzu.
O Jezus.
stoi na respie i nic nie robi.
Cały OG Young, no.
Dobra, tym małym panto.
Ma
OG Young jedzie gównem, bijcie go, bijcie go.
Batmana ma, Batmana ma.
Bijcie go, bijcie OG
No ale nie my,
Aj, nie
Younga.
Bartka z
udało się.
No nie.
Bilgoxem, Bartek, no.
Próbowałem jeszcze się tak obrócić w locie i myślałem, że go chycnę.
Typowo, typowo. Jak trzeba, to OG Young zawsze przejdzie małym
Typowo, no.
No.
gównem, bo nikt go nie palnie, ty.
No ale ja mogę palnąć ich z buggy rampy, why not?
No nie, boogie ramp. <laughs>
No to próbuj.
Nie wiem, w powietrzu, jakby
No to powodzonka.
Do it.
Nie, w powietrzu.
się udało.
Nie, jest.
Nie, dobra.
No ja uciekłem, uciekłem, nie
Ja też uciekłem.
Byli pierwsi.
będę was bił. Po co was bić? Bez sensu. Jedyny do bicia to jest teraz OG Young.
Dobra, gdzie on jest?
No, ciężarówką jadę z Hogatym. Jak nie bijecie, to
Ciężarówką jedzie.
Nie, mamy buggy rampę, także wiesz, karma.
jego też.
Na chwilę cię dorwie. Na to, że próbowałeś nas
Nie.
Dobra.
trącić.
O, ścisk.
Okej.
Od razu dwóch.
No to prawda.
No i od razu dwóch, no.
Od razu dwóch jeszcze.
Od razu dwóch, jeszcze powiedzmy to 30 razy.
Okej, od razu dwóch, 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 od razu dwóch.
Od razu dwóch.
Dobra, lecimy OG.
No jedziemy, no.
To jest 5, Bartek, nie 30 jak coś.
Ale to było tak szybko powiedziane, że wiesz, że to było trzy razy.
O, dzięki za przyspieszenie.
Będę cię pukał w dupkę.
Ale nie tu!
O!
O, fajnie.
Ciekawe tam.
O nie, a teraz lecę na OG Younga.
Mogę dołączyć?
Przyjemności po programie.
Nie, no czemu ja mam tak zawsze, że na zlocie, no puknę w Younga i też tutaj na face to face puknę w Younga, no come on.
No widzisz, to nie może być przypadek, nie?
No, chyba tak.
<laughs> No nie może.
Że kiedy przychodzi co do czego, to każdy ma ochotę puknąć OG Younga, no.
Oh yeah.
No cóż.
Dobra, i no to fantomek.
Phantom Match.
O, w dupę. A.
A ty
Co,
Ty,
dostałeś?
Fantomek?
jak ty zniknąłeś?
Jakim cudem ty dostałeś, jak ty byłeś u mnie na duchu?
No chłopie, ja cię walnąłem bez ducha, a ty sobie przejechałeś przeze mnie.
Desinki.
A to... No to tak.
Ale skamet, ja się czuję bardziej skamet, bo to ty powinieneś sobie polecieć gdzieś.
No.
Ojej.
No, o, co jest?
Grosz.
Próbowałem zaatakować chociaż.
<laughs> Czekaj, bo tu się Ogiang jeszcze pojawił.
O, w duszę.
Kurde, nie uratuję.
<laughs>
Dobra, jestem
Kurczę.
Aha, jakim cudem się dorwałem, jak byłeś na duchu?
tak że...
No, Bartek, wiesz, mnie też dziwią niektóre rzeczy i Ogiang wykorzystuje to. Nie, to Bilgox, tak?
Ja.
Bilgox wykorzystuje, obydwoje mamy
Wykorzystuje teraz.
Jogi?
takie bielutkie.
O, Night Sharki. Jedziemy.
No i szarki.
Ale też mnie to zadziwiło. Wtedy, kiedy powinienem palnąć, nie palnęło.
Kurde, znowu był w duchu.
Jak nie powinno
Ale Bartek poczekał,
Nie
palnąć, to...
poczekał.
poczekałem, zatrzymałem.
No i tak nie palnąłeś go.
Ja nie poczekałem na nic.
O nie! Jadę do niego!
O czym wy mówicie teraz?
Nie! Który ruchem? A, zatrzymało mnie.
<laughs>
Aha.
Zrobiłem ci miejsce, jak chcesz przecież do przejazdu.
Wiem, i mnie zatrzymał po prawej stronie.
Co teraz? Fantomy.
O kurcze.
Bartek, chodź tu.
Ej, będzie fantom na fantoma.
Proszę, zostaw mnie.
No, będzie.
Nie.
No to wypierdzielaj, gościu.
Fantom na fantoma będzie.
Łatwo.
Jeszcze Fantom od tyłu mnie bierze.
Oho, siema.
<laughs>
To jeszcze ja, to jeszcze ja.
Nie, zostaw.
Jeszcze jeden fantom.
<laughs> To ja, to ja.
Dobra.
I pyk.
O, a jakbyś teraz jeszcze tym wyleciał, chłopie.
No.
Ale by to było.
To jest pierwszy. Oj, przepraszam.
Nie ja! Przecież miałeś bliżej chłopa.
Klasyczek.
Miałem bliżej, tylko bardziej by... Nie wiem.
No ale on był pierwszy, a we mnie
Co?
Klasyczek.
poleciałeś, się wpakowałeś.
Klasyczek.
Nie, no klasyczek zrobiłem, fuck, no trudno.
O nie, wózek golfowy.
A, trudno, no.
Jeszcze widzisz, jeszcze to widziałeś, chłopie.
Nie, zostawcie mnie.
Ale widziałem już za
O, sorry.
Nie, Bartek!
późno, można powiedzieć.
Walnąłem go, ale byłeś na moim tym.
No, to ja go chciałem palnąć, to żeś mnie palnął praktycznie.
Byłeś na moim Ale palnęliśmy go razem! Razem go palnęliśmy. Tylko ty akurat byłeś na mojej linii.
O.
O nie.
Dobra, masz go tam z
Mam go,
O nie, OG.
przodu.
wiem i biorę go.
Masz go tam z przodu.
OG, zostaw mnie,
Tylko nie mnie!
Nie, bo na
zostaw, zostaw,
Masz go tam z
zloty nie
zostaw.
przodu.
Bierzesz go, dobrze!
chodziłeś, nara!
Ty, ale nie wypadł.
Ej, o...
Nie wypada, ale go wyprzedzicie, tak?
A, jak jeszcze go...
Prawda.
No, i Hogaty będzie miał pierwsze miejsce.
No i?
Chyba że za chwilę się gdzieś wydupi.
O, ja nie wiem, bo mi źle skręca
O!
Ajajaj.
Wydupiłem się, proszę nie!
ten pojazd.
Proszę!
Bartek będzie pierwszy.
Dobrze jestem! Jestem, dobrze!
Bilgox pierwszy.
Bilgox.
Jadę.
O.
Gdzie to jest meta? A.
Co robisz, Bartek?
A.
Dobra, Bartek znowu meltdown. Po prostu mózgowy, zrobiony.
<laughs> Tak.
Nie patrzy się, gdzie są punkty. Dobra, jedziemy.
Tak, i Bartek odpuścił wygraną.
Dobrze, Bilgox.
Okej, okej.
Brawo dla ciebie, że wygrałeś.
Lecimy.
O.
Aj.
Dobrze, Bilgox, brawo.
Ale dziękuję, dziękuję.
<laughs>